Stoły uginały się w Wiśle od pyszności przygotowanych przez miejscowe gospodynie i gospodarzy. Już po raz drugi ogłoszono tu konkurs na wielkanocne wypieki. W trzech kategoriach startowało dwudziestu jeden uczestników.
To są cuda i w dosłownym tego słowa znaczeniu, bo i smakowo, i wzrokowo. Także ja myślę, że konkurs nam się rozrasta, co widać po ubiegłym roku. Tych potraw było gdzieś około jedenaście, w tym roku mamy dwadzieścia pięć potraw, dużo większa liczba uczestników jest, z czego się bardzo cieszę.
W konkursie o tytuł najsmaczniejszego wypieku ścigały się nie tylko uznane gospodynie, które od lat szykują takie pyszności, ale także młodzi adepci sztuki kulinarnej, rozmiłowani w miejscowej kuchni. Wśród nich Józef Łupieżowiec, zwycięzca w kategorii na słono. Jego pasztet z dzika podbił podniebienia gości.
Bardzo proste, bardzo prosty przepis. Dusi się dzika pod przykryciem, <laughs> później się mieli, daje się jajka, trochę bułki namoczonej, no i zapieka się w babkownicy akurat teraz zrobiłem. I gotowe. Trzeba porządnie przyprawić. Dzik akurat nie ma takiego kon- konkretnego smaku i trzeba czymś podkręcić smak.
Wielkanocny stół to obok wybornych pasztetów również bogaty żurek z jajkiem oraz tradycyjne murzyny. Na wiślańskich stołach nie zabrakło żadnego z tych specjałów.
Mnie bardziej, najbardziej chyba paszteciki. Teraz chyba rzadko, mało się piecze tak. Więcej wszystko w sklepach jest, można kupić, nie?
A tu już kategoria znacznie bardziej słodka. Baby, mazurki i drobne wielkanocne słodkości cieszą nie tylko oko, ale i podniebienie. Precjoza takie jak te wymagają dokładności, cierpliwości i artystycznej duszy. Wszystkie te zalety posiada Helena Bujok. Jej kosz pełen kolorowych zajączków zniknął w mgnieniu oka.
To takie ciasto jak na ule i w środku był adwokat. Ja wszystko robiłam.
Misterna praca.
Bardzo misterna, bardzo czasu zajmuje, no ale żeby wyglądało ładnie, to trzeba czas poświęcić.
Pomysłowość gospodyń nie zna granic. Niektóre, wśród nich Zuzanna Szarzec, upiekły nawet koszyk.
Nieobity lawur przewraca się do góry nogami i plecie się koszyk naokoło. To ucho też trzeba oddzielnie piec.
Gospodynie coraz chętniej prezentują swoje wielkanocne specjały nie tylko w Wiśle. Podobne konkursy odbyły się także w okolicznych miejscowościach. A kto ma ochotę skosztować domowej roboty ciast czy murzynów, może zaopatrzyć się na licznych jarmarkach wielkanocnych albo samemu spróbować swoich sił w kuchni.
Przepisy zostaną skrupulatnie zapisane, yy, udokumentowane i myślę, że w przyszłości, jak już ten zbiór będzie yy, większy, to wydamy, wydamy zbiór przepisów takich yy, potraw wielkanocnych.
Laureaci konkursu na wypieki wielkanocne otrzymali dyplomy i nagrody niespodzianki. Hanna Blokerz-Bacza, portal O X kropka P L.